Siemanko, z tej strony R D K Plays, a dzisiaj nagrywamy Minecrafta Super Craft Bros. A że yeah! Tutaj ja, a to był Fifinio, ho ho ho. Dobra, idziemy z F pięć.
Dzień dobry.
O, widzicie? Nie gram na tekstur packu i polecił mi dobre te takie, wiecie, takie, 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 takie ustawienia dobre i już mi nie ścina. Chodź na village, village, szybko.
Dobrze. Może zrobimy tu cięcie, póki się gra... A nie, włącza się już dobrze.
Mm, tak.
Myślałem.
Mm. I widzicie, że ciągle zmieniam skiny, ale dziś będzie zmieniony na zawsze już tak jakby skin.
A, bo...
Więc... No nie, nie Fifinio?
Nie wiem. Ja swój zmienię.
Ja też swój zmieniam dzisiaj.
Co ma świnka?
Świnka ma stejka i nic więcej. Stejka tylko.
A jakiego?
Co? Wow.
Co jest? Nocz!
Nocz. Ej, nie bij mnie!
Eee! Ziom, czekaj.
Oj, sorry. Przepraszam widzów. <laughs>
Jakich wid... Ej, co za... Kurde, ten nocz jest głupi.
No właśnie wiem. Trzeba zabić nocza. Nucz, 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 nucz.
Widzę go!
Zabij go! Biga, biga, biga. Ale on ma dobry miecz. Lol. Nie bijemy się na razie. Musimy ich zjechać, bo koleś ma nocza. Co to było? On też cię tepnął do siebie?
No.
To jest głupie.
Ja pierniczę cheaty.
On ma jeszcze stonowego, stonowego mecza, miecza.
LOL.
I on jest V I P-em. Wow, on się tepnął do mnie. Znaczy do mnie, no, tepnął się. Wiesz. No nie dedaj mnie.
Sorry, no.
Nie, spadłem. Dwa życia remain. So coming home and that's the way.
Ej, bo oni mają sojusz. Ale ich zabiję obu.
Ej, dawaj, dopóki później... O fuck!
No co za... Co za idiota?
Brawo! Tepnął mnie, żeby spadnie.
No, on tak zawsze robi. Dlaczego ja się nie ruszam?
Nie dobra.
Będę sobie czekał. Spokojnie.
A mnie tepa, nie? Ciągle ino mnie tepa.
No to stój w miejscu. Stój w miejscu.
Spoko, za chwilę go złapię. No gdzieś tam siedzi, na pewno. Dobra, tam jest, widzę go. Mam nocza! Chło. Gdzie on jest? Tu jest. Bigo, bigo, bigo.
Jest. Dobra, teraz tylko nam dostał ten...
A, no czy słysz, okej.
Yy, musimy go zabić, bo on ma Witchera.
Znaczy...
Nie bijemy się na, nie bijemy się na razie. Bo patrz, yy, trzeba go znaleźć, a nie wiem, gdzie on jest. On się gdzieś skitrał.
Tam gdzieś.
Ja idę zobaczyć po tych domkach, a ty gdzieś też pochodź po domkach i patrz tam. Zapomniałem włączyć Skype'a, bo mamy... Mamy TeamSpeaka, prawda? Prawda?
Nie.
Tak, mamy...
Kłamca.
Mamy...
Kłamca.
Cicho. Cicho, cicho.
Kłamca.
Nie żartuję.
Kłamczy, ale kłamczysz.
Yy, nie, yy, dobra, mamy <laughs> Skype'a, bo nie chce nam się zakładać, wiecie, T A M S P A K. Jak to się tam mówiło. TeamSpeaka. Dobra, yy, ten koleś, wiecie co? On chyba wyszedł z gry, z tego co mi się zdaje.
Nie wyszedł.
Wyszedł.
Spójrz na, spójrz na prawo.
Nie, on mówię ci, wyszedł. Patrz, yy, dead, czekaj. Yy, żeby było porówno, Deadly, Fifinio. Deadly Fifinio.
Nie, bo on jeszcze żyje.
Nie, nie żyje, mówię ci. Bo to jest Bóg, on wyszedł.
No ty jesteś Bóg.
On jest wy... on wyszedł, mówię ci.
Czekaj. Jak mnie uderzysz, to cię zabiję.
Nie! Nie, to koleś. Kurde, potion spawner. Nie, dobra, nie, dobra, ja chciałem tylko raz. Ej, nie, nie, nie!
O, rzeczywiście Bóg. <laughs>
No mówiłem! No gdzie?
No. Dobrze. Gramy jeszcze jedną, czy kończymy?
Gramy, gramy. Albo dobra, nie.
Dobrze.
To skończymy, choć yy, później to wrzucę.
Ja to wrzucę jeszcze dzisiaj.
No ja to też wrzucę może dzisiaj. Dobra. Yy, yy, to, dzi- to na dziś tylko tyle. Yy, może jutro coś będzie. Yy, ten, nie wiem, co tam będzie. No, wiesz co? Ej, ej, tu koleś, ej, uciekaj!
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Lajkujcie i siemanko, cześć. Pa.